26 sierpnia w Klubie Seniora w Sędziszowie Małopolskim został zorganizowany wieczór muzyczno-poetycki Wędrówką życie jest człowieka. Poświęcony był twórczości poetek zrzeszonych w Kole Przyjaciół Biblioteki w Lubzinie Zuzanny Ostafin i Marii Bojarskiej. Zuzanna Ostafin jest osobą zupełnie niewidomą. Należy do Związku Niewidomych w Ropczycach oraz Przemyskiego Klubu Sportu dla Niewidomych Podkarpacie. W listopadzie 2019 roku Zuzanna Ostafin została uhonorowana odznaką Zasłużony dla Kultury Polskiej.
Piszę o życiu, przyrodzie, uczuciach. Wtedy pobudzam wyobraźnię i oczyma duszy pozwalam ujrzeć to, czego w realnym świecie nie mogę zobaczyć. A pisanie wierszy zaczęło się od ważnego wydarzenia w moim życiu, od pierwszej komunii świętej mojego syna Patryka. Zainspirowana tym wydarzeniem postanowiłam, że napiszę dla niego wiersz, by podarować mu coś niezwykłego i niepowtarzalnego. I tak się właśnie zaczęło. Od tej pory piszę wiersze.
O mnie. Gdy straciłam wzrok, życie ciężko szło, lecz Pan trzymał mnie za dłoń, nie dał spaść na dno. Serce z bólu mi pękało, gdy mych dzieci nie widziałam. W takich ważnych chwilach życia ja cichutko sobie łkałam. A Pan moje łzy ocierał, mówiąc: masz dla kogo żyć, masz być dzielna i odważnie daną drogą idź. No i tak się właśnie stało. A gdy ciężko mi i źle, Pan wyciąga do mnie ręce i do serca tuli mnie. Słońce dla mnie zaświeciło, dar pisania otrzymałam i z wdzięczności memu Panu swą poezję zaśpiewałam. Dzisiaj dziękuję Ci, Panie, za wszystkie dary od Ciebie i prowadź mnie nadal swą drogą, bym mogła spotkać Cię w niebie.
Z tego co wiem, również pani śpiewa.
Tak, mój talent muzyczny odkrył Jacek Marcinczak, muzyk, kompozytor z Przemyśla. On komponuje muzykę do moich wierszy, uczy mnie śpiewać i w ten sposób śpiewam moją poezję i mam zamiar wydać płytę.
Nasze życie przemija zbyt szybko, jak rzeka płynie czas. Pozostawimy po sobie wszystko, gdy na tym świecie nie będzie już nas i dom rodzinny zostanie, i fotel, w którym czytano, zielony ogród jak malowanie.
I ci, których tak kochano. Życie człowieka przemija szybko, więc proszę was, kochani, zróbcie dla siebie wszystko, by nigdy się nie zranić.
Seniorzy podczas wieczoru muzyczno-poetyckiego zapoznali się również z poezją Marii Bajorskiej z Lubziny.
Jest takie miejsce na ziemi, gdzie wszystko się zaczyna. To tu fundament życia. Mój dom. A gdy przyszło rozburzyć dom, ten, w którym mieszkałam, mój dom, mój rodzinny dom, to wszystko do mnie wróciło i serce mocno zabiło. Te rodzinne przeżyte chwile, które wspominam tak mile. Wchodzę, dom pusty, ale wszystko znane. Każdy kąt, okna, drzwi, te same. W kuchni usiadłam na przypiecku i mówię do syna, było mi tu dobrze kiedyś, jako dziecku. Długo tam stałam, wspominałam i rozmyślałam. Mój wzrok chłonął i w oczach film kręcił, by ten widok nie wymazał się nigdy z pamięci. Moje wiersze są wiersze codzienności. Piszę to, z czym idę przez życie. Piszę o radości, o smutku, o jakimś przeżyciu okolicznościowe. I to jest tak u mnie działa, że jeśli jest coś dobre, piękne, ja się zachwycam i to po prostu nie może ulecieć w niepamięć, więc zapisuję na kartach. A to, co smutne i złe, przelewam i uwalniam się od tych złych emocji. Piszę dla rodziny, teraz inspirują mnie wnuczki. Piszę też na potrzeby klubu seniora, bo tworzymy różne takie okolicznościowe występy i tu się spełniam. Wydałam 2 tomiki wierszy, w 2017 pierwszy, a za 4 lata następny, trzeci w drodze. Także poezja daje mi dużo radości. Mimo wieku może spełniam się. I czuję się potrzebna, młodsza. Tym bardziej, że idę z Zuzią za rączkę, to tym bardziej to jest mocniejsze.
To jest właśnie mój przewodnik do poezji.
Poetki z Lubziny przedstawiły seniorom program słowno-muzyczny Wędrówką życie jest człowieka. Wyjaśniły nam, co kryje się pod tym tytułem.
To, co niesie życie, z czym człowiek idzie przez życie. Miłość, rodzina, to, co dotyka złe i dobre. No po prostu dary losu, po prostu to, aby na końcu zadać pytanie, dokąd idziesz.
Dary losu.
Narratorem spektaklu była Edyta Bojarska, kierownik biblioteki w Lubzinie. Po spotkaniu seniorzy mieli możliwość zakupu tomików wierszy poetek.